Czy wiedzieliście, że pompy ciepła Panasonic mają ukryte menu, aż trzy, które służą do sprawdzania parametrów pompy, do sprawdzania podzespołów zamontowanych w pompie, czyli na przykład można sobie zobaczyć pompę obiegową, można sobie zobaczyć grzałkę, czy działa zawór trzydrogowy, czy się przełączy, czy nie. Tak samo pompy obiegowe od pozostałych obiegów. I też jeszcze jest menu, które jest odpowiedzialne za uruchamianie na przykład trybu chłodzenia i włączenie grzałki, czy też na przykład reset licznika zużycia energii. Te wszystkie trzy menu zaraz Wam pokażę. Pierwsze menu to menu odczytu parametrów. Trzy strzałki trzeba wcisnąć, prawo, lewo i góra. I po kilku sekundach na ekranie wyskoczy takie menu. Tutaj pod różnymi adresami są wskazania różnych e, wartości, czyli na przykład trójka to na pewno będzie ostatni błąd, bo jest numer błędu i data. Dalej e, pozycje związane z czujnikami, z przepływem, z ciśnieniami, z odczytem czujnika, przetwornika ciśnienia e, i różne inne parametry typu na przykład temperatury zasilania, powrotu, temperatury z wszystkich czujników w pompie ciepła. Te rzeczy można znaleźć tutaj, tylko że trzeba znać dokładnie adres czujnika, który nas interesuje, oraz potem przeliczyć to z formy heksowej na, na stopnie. Drugie menu to menu testu, czyli strzałka zakręcona do tyłu, Enter i strzałka w prawo, czyli tak w sumie jeden, pięć i sześć. Po przytrzymaniu kilku sekund wgra się menu, gdzie można zrobić testy różnych elementów. Sprawdzanie siłownika i tutaj jest bardzo dużo opcji, bo tutaj są wszystkie urządzenia zewnętrzne, które możemy podłączyć do pompy ciepła, czyli wszystkie pompy obiegowe, to w zależności od tego oczywiście, czy jest płyta dodatkowa, czy nie, ale na przykład sprawdzanie zaworu trzydrogowego to w każdej pompie dodatkowa pompa, ta pod eksternalem, pompa wbudowana, gdzie możemy sobie włączyć ją i zobaczyć, jaki będzie przepływ. Słychać, że się uruchomiła. Tak samo z zaworem trzydrogowym. Możemy przełączyć go na zbiornik i zobaczyć, czy się obraca. I jeszcze dodatkowe opcje, takie na przykład jak grzałka, możemy ją włączyć, jedną, drugą, po to, żeby zobaczyć, czy pracuje. E, pompy strefy, pompy obiegu solarnego, tak jak widać, jest tego mnóstwo. Jedna ważna rzecz. Bawiąc się tym, możecie uszkodzić swoje urządzenie. Bo jeżeli ktoś wpadnie na przykład na pomysł, że włączy sobie grzałkę rezerwową i ona będzie chodziła bez włączonego obiegu wody, to może prze-, taką grzałkę przepalić, ewentualnie wystrzelą mu termiki, które są na grzałce. I wtedy serwis. Dlatego odpowiedzialnie z takimi rzeczami, po to, żeby nie zrobić problemu. Tutaj jeszcze jest e, opcje mm, testowe, tak? Są różne programy testowe, które e, umożliwiają włączenie pompy w, w jakimś konkretnym trybie. To ułatwia na przykład diagnostykę przy, przy usterkach. Tak samo jak na przykład ustawienie czujnika. Tutaj można wykalibrować swój czujnik. Czyli na przykład jeżeli ktoś ma czujnik ciepłej wody użytkowej i wie, że on mu nie wskazuje dobrze, bo na przykład jest w złym miejscu zamocowany, To można go, o, można go delikatnie wykalibrować po to, żeby pokazywał troszeczkę wyższą e, temperaturę. Tak samo czujnik na przykład w sterowniku, czyli w tym sterowniku też można go wykalibrować. Czujniki na wejściu, wyjściu wody. O, kliknęło mi się. I czujnik temperatury zewnętrznej. On też może oszukiwać czasem, z tego względu na przykład, że jest dłuższy kabel, albo na przykład jest umocowany w złym, w złym miejscu. I to było drugie menu. Trzecie menu to takie na przykład, gdzie można włączyć chłodzenie. To jest lewo, dół, trzy kreski i też po kilku sekundach, jak się przytrzyma, wyskakuje dodatkowe menu. Tutaj jest na przykład możliwość włączenia trybu chłodzenia. To też odpowiedzialnie, z tego względu, że chłodzeniem można zrobić sobie problem, jeżeli ktoś puści zbyt zimną wodę. Grzałka rezerwowa można aktywować lub dezaktywować. Z reguły lepiej zostawić aktywną, nawet jeżeli ktoś martwi się o zużycie prądu, dlatego że ta grzałka też zabezpiecza urządzenie przed uszkodzeniem, a więc ważne jest to, żeby ona była e, włączona. Można zresetować dane zużycia energii, to na przykład jeżeli ktoś, nie wiem, przestawił pompę, zmienił coś w budynku i nie chce już porównywać się z poprzednim okresem. E, reset historii operacji to jest kolejny podpunkt, czyli można zresetować e, sterownik i w sumie tyle, jeżeli chodzi o ukryte menu w Panasonicu.